Dzisiaj będziemy zmieniać parametry naszego akapitu. Wróćmy jeszcze na chwilkę do naszego zadania z poprzedniego tygodnia. Chciałam Tobie pokazać, w jaki sposób możesz zmienić odstęp przed akapitem i odstęp po akapicie. Mamy takie specjalne dodatkowe opcje w zakładce Układ. Jeżeli zaznaczymy teraz nasz akapit i wybierzemy opcję trzy kropki, czyli więcej, i następnie wybierzemy opcję akapitu, możemy tutaj troszkę pozmieniać. Na przykład zmienić wycięcie od naszej lewej
Na centymetr i 25 setnych.
Natomiast my możemy tutaj na przykład zmienić tą odległość na 2 cm. Zobacz, co się stanie. Widzisz, że tutaj został ten akapit przesunięty o 2 cm. Możemy bawić się tymi parametrami i na przykład zamiast 2 cm zmienić na powiedzmy 4 cm. Powinna to być taka zmiana, którą zauważymy gołym okiem. Widzisz? Tutaj ten początek akapitu znacznie się przesunął. Jeżeli chodzi o akapit, mamy jeszcze opcje, które mówią o odstępie przed tekstem i za tekstem naszego akapitu. Jeżeli zaznaczymy treść naszego akapitu, to tutaj, jeżeli jesteśmy w zakładce Układ, mamy do wyboru odstęp przed i odstęp po. Teraz zobacz, odstęp przed naszym akapitem możemy ustalić na określoną ilość punktów. Powiedzmy, że ustawimy na 20 punktów. Teraz zobacz, nasz akapit powinien delikatnie poszybować w dół. I tak się stało. Możemy jeszcze ustawić odstęp po tym akapicie, czyli żeby odległość pomiędzy tym akapitem a naszym drugim akapitem uległa zwiększeniu. Pamiętaj, najlepiej zaznaczyć cały akapit, do którego mają być przypisane opcje, a następnie tutaj możemy zwiększyć tą odległość. Było 8 punktów, a możemy ustalić na przykład na 25 punktów. Zobacz, co się stanie w momencie, w którym kliknę Enter, ponieważ musimy zatwierdzić wprowadzone zmiany. Widzisz? Nowy akapit został przesunięty w dół. Te opcje, które przed chwilą ustaliliśmy, dotyczą tylko tego akapitu. Zobacz, jeżeli zaznaczę ten akapit, to tutaj są domyślne opcje ustawień tego akapitu.
Dzisiaj będziemy formatować tekst. Będziemy zmieniać parametry dostępnej czcionki oraz parametry dotyczące naszych akapitów. Na samym początku bardzo proszę, przepisz ten krótki tekst. Możesz zatrzymać w tym momencie film, a następnie przepisać ten tekst. Tekst dostępny jest również u Ciebie w podręczniku na stronie 98. Widzę, że tekst masz już przepisany. Warto na samym początku zmienić pewną rzecz. Nazwisko naszego autora jest napisane z małej litery. Możemy zmienić literę na duże B. Pamiętaj, że jeżeli chcesz zmienić daną literę, musisz kliknąć myszką i ustawić kursor w tym miejscu. Możesz wtedy literę zmazać, a następnie wstawić dużą. Możesz od razu zaznaczyć kursorem, wciskając lewy klawisz myszki i teraz wpisać dowolną literę. Jeżeli błędy masz już poprawione, możemy przejść do naszego ćwiczenia. Na samym początku zmień krój czcionki całego tekstu na Times New Roman, czyli musimy wejść w narzędzia główne. Następnie, używając wciśniętego lewego klawisza myszki, zaznaczymy cały nasz tekst, puścimy lewy klawisz myszki i teraz możemy tutaj wybrać odpowiedni krój czcionki. Świetnie, właśnie zmieniłeś krój czcionki. Następnie zastosuj dla imienia i nazwiska autora czcionkę o rozmiarze 14 punktów. Czyli wciskamy lewy klawisz myszy, zaznaczamy imię i nazwisko autora, zmieniamy rozmiar czcionki na 14 punktów. Zmieniamy kolor na brązowy. Następnie dla tytułu zmień czcionkę na pogrubioną i pochyloną o rozmiarze 20 punktów. Zaznaczamy czcionkę, pogrubiamy, klikając w B, robimy kursywę, klikając w symbol I, a następnie ustawiamy rozmiar na 20 punktów.
Zmieniamy następnie kolor na zielony. Dla podtytułu zmień czcionkę na pogrubioną i pochyloną o rozmiarze 13 punktów. To jest nasz podtytuł. Zmieniamy czcionkę na pogrubioną, czyli pogrubienie, pochylenie i czcionka w rozmiarze 13 punktów. Nie mamy tutaj dostępnej liczby 13, musimy ją wpisać ręcznie za pomocą klawiatury, a następnie kliknąć Enter. Dla tekstu zasadniczego zmień czcionkę na rozmiar 12 punktów. Zaznaczam czcionkę tekstu podstawowego, ustawiam czcionkę na 12. Następnie tytuł i podtytuł wyśrodkuj. Tytuł i podtytuł zaznaczam z wykorzystaniem lewego przycisku myszy, a opcje wyśrodkowania są dostępne tutaj, gdzie jest wyrównywanie tekstu. Jeżeli kliknę, to po rozwinięciu mam kilka możliwości. Wyrównaj do lewej, wyrównaj do środka, czyli inaczej wyśrodkuj, wyrównaj do prawej lub wyjustuj, czyli tekst będzie równo rozłożony do lewej i do prawej. My mieliśmy tylko i wyłącznie nasz tytuł i podtytuł wyśrodkować. Wybieram opcję wyśrodkowanie. Tekst zasadniczy wyjustuj, czyli zaznaczam tekst zasadniczy. Następnie klikam na wyrównywanie tekstu i wybieram wyjustowanie. Widzicie? Tekst jest równy do lewej i do prawej strony mojej kartki. Następnie imię i nazwisko autora wyrównaj do lewej strony. Tutaj mamy imię i nazwisko autora. Ono jest już wyrównane do lewej strony, ale możemy jeszcze raz to przećwiczyć. Klikamy wyrównywanie tekstu i tutaj jest opcja wyrównaj do lewej.
Dalej. Ustaw wycięcie pierwszego wiersza akapitu w tekście zasadniczym na 1,5 cm. Zobaczcie, pamiętacie, ostatnio Wam mówiłam, że wcięcie w tekście robimy za pomocą guzika Tab. Ja nacisnę, wcięcie zostało zrobione. Ale skąd mam wiedzieć, że akurat to wcięcie ma długość 1,5 cm, a nie na przykład centymetr i 5 mm? Muszę to sprawdzić i odpowiednio oczywiście ustalić. Wchodzę w układ, następnie wybieram trzy kropeczki, klikam na opcję akapitu i tutaj wybieram opcję o 1,5 cm i daję OK. Zobaczcie, że delikatnie przesunął się początek mojego tekstu względem lewej strony. Następnie ustaw odstęp przed akapitem zawierającym tytuł na 30 punktów, a po akapicie zawierającym podtytuł na 36 punktów. Czy wiesz, że możesz ustawiać odstęp przed, jak i po akapicie? Zauważ, że na przykład Akademia Pana Kleksa funkcjonuje jako akapit. My możemy ustalić, żeby przed tym akapitem było odpowiedni odstęp, jak i również po tym akapicie. Wystarczy, że zaznaczymy nasz akapit, następnie klikniemy odstęp przed. Pamiętaj, że musisz być w zakładce Układ. Odstęp przed i możemy na przykład ustawić to na 30 punktów i odstęp po akapicie możemy ustawić na na przykład 36 punktów. Zobacz, zarówno przed naszym akapitem, jak i po zwiększył się odstęp. Teraz zobacz, klikamy w ten akapit, widzimy, że tutaj mamy nasze ustawienia, natomiast jeżeli klikniemy w inny, są ustawienia domyślne. Jeżeli wykonałeś już swoje zadanie, to bardzo proszę, możesz udostępnić mi swój plik, jeżeli korzystasz z pakietu Office 365.